O, dziewczynka jakaś taka bardziej niezdecydowana.
Oj.
Wielka.
No.
No co mam powiedzieć? Strasznie się kobyła zmieniła. Myślę, że pan dyrektor nie poznaje, bo naprawdę strasznie się robi.
Bardzo się zmieniła.
Zmieniła się na wyścigowego konia. Już jest gotowa, moim zdaniem będzie biegała, nie będziemy czekali na jakiś wyścig dla klaczy gdzieś tam, tylko będzie biegała na początku już sezonu. Ma wymiary, no chyba jest największa z naszych trzylatków, 157 w klacie, ona nie wygląda, 186, linie w ogóle rusza się wyścigowo, a charakter naprawdę bardzo dobry. Przed chwilą jej jeździec poszedł z tamtym koniem także i Jaśka wsiądzie, i dziewczyna, i chłopak, i to super charakter.
Ale jak ona linię ma niebywałą, naprawdę dźwignię, jaki jest zad ogromny, łopatka.
I to naprawdę robi wrażenie folbluta, naprawdę, bo w ramach takich.
Ładna, ładna kobyłka. Nie, to Folbluta nie.
Nie, naprawdę.
Ładna.
I no właśnie, to jest matka po druidzie, ojciec Czabutan, który ma polskie korzenie, ale był doskonałym koniem wyścigowym. I tego Czabutana jeszcze mamy jednego. O właśnie, zaraz przyjdzie. Możemy porównać dwa Czabutany w stajni. Zbroja Fata była po Czabutanie, wygrała Oks. Wilga Fata, tak? No, mi się one mylą. Przepraszam, Wilga Fata.
Mukata wygrała Oks.
Ale i chyba i ta zbroja Fata też. Po Czabutanie. No i co, kopyto duże, noga duża, naprawdę niesamowita kobyła się zrobiła. No.
I ładna kobyłka.
Tak. Do domu.
Ładna arabka.